Cześć, to Sławomir! Dobry wieczór, Tarnów! Ale się cieszę, że tylu nas tutaj dzisiaj jest ten sobotni wieczór. Każdemu z Państwa bardzo dziękuję za to, że przyszedł tutaj dzisiaj na spotkanie z nami. Bardzo dziękuję. Dziękuję. Dobry wieczór, Tarnów. Do tego powoli, proszę pana, powoli. Jest coraz gorzej, kolejki rosną, zamykają kolejne oddziały szpitalne i Polacy mają dość tego systemu. Chcą to zmienić, chcą, żeby było inaczej. A politycy nic z tym nie robią, żadnych zmian. Chcą, żeby było tak, jak było. Że nie chcą, żeby było lepiej, pomimo tego, że Polacy mają dość tego systemu. Im się w tym systemie dobrze żyje i nic z tym nie robią. I to jest dla nich całkowicie typowe. Nie zajmują się naprawdę najważniejszymi tematami, rzeczami najważniejszymi dla Polaków. Polacy mówią, bardzo ważna jest ochrona zdrowia, poziom cen w sklepach, inflacja wywołana przez rząd, ceny energii elektrycznej, ceny ogrzewania, wzrost kosztów życia, bezpieczeństwo zewnętrzne i wewnętrzne. To są najważniejsze tematy dla Polaków, ale politycy się nie zajmują tymi najważniejszymi tematami. Zajmują się czym innym. Trzeba zamykać polskie elektrownie. Mamy kupować niemieckie wiatraki albo importować energię prosto z Niemiec. A wielkie lotnisko? Czy w Polsce powinno być CPK? Gdzie tam? Po co nam Polakom lotnisko? Pod Berlinem jest lotnisko według Trzaskowskiego, my nie potrzebujemy. I to jest patriotyzm gospodarczy? Może to jest patriotyzm gospodarczy, ale niemiecki, bo na pewno nie polski. A Polska potrzebuje prezydenta, który będzie dbał przede wszystkim o polskie interesy, a nie niemieckie, ani żadne zagraniczne. Bardzo Państwu dziękuję, bardzo dziękuję. Ze wszystkim tak jest, jak z tymi wydatkami na wojsko, że nie wiadomo, na co wydają nasze pieniądze, że one się im rozchodzą i nie ma żadnych rezultatów. Jak ta już tu wywoływana toaleta Trzaskowskiego w Warszawie, gdzieś w parku, w błocie, za 650 tysięcy złotych. 650 tysięcy złotych za toaletę. Człowiek dom by sobie za to zbudował, a oni toaletę? Dlaczego to tyle kosztuje?
Co to ma być?
Jakaś pancerna toaleta, kiblochron, to się można schować na wypadek bombardowania.
Ja myślałem, że to jest jakiś poważny człowiek. Ten Mentzen to nic innego, tylko normalnie napieprza bez sensu.
Co uzasadnia tamtą cenę? A wiecie, co władze Warszawy zrobiły, jak cała Polska się z nich śmiała przez tą toaletę?
Jak Katarynka. Co to ma być? Tylko napieprza i jeszcze normalnie same kłamstwa w tym.
Jak wszyscy ich krytykowali? Wiecie, co zrobili?
Przecież to wszystko można sprawdzić.
Drugą taką samą postawili.
Co on za głupoty wygaduje.
Też za 650 tysięcy pokazali, gdzie mają zdanie Polaków, gdzie mają krytykę Polaków, gdzie mają pieniądze Polaków.
Normalnie to jest kandydat, ale chyba dla dzieci. Normalnie dla dzieci. Same dzieci przyszły na to spotkanie.
W tej toalecie je spuścili nasze pieniądze. Bardzo dobrze wszystkim pokazali, co o nas myślą.